Zapytaliśmy się Joli z samorządu studentów, czym jest Jubel.
Jest to w głównej mierze pomysł naszych studentów. Dostawaliśmy wiele wiadomości o tym, że przez pandemię nie mieli studniówek, nie mieli bali inżynierskich, dlatego wychodzimy im naprzeciw z takim wydarzeniem, bo chcemy, żeby ich marzenie było spełnione.
W porządku. Jaki jest motyw przewodni tego balu?
Jako iż przygotowania balu przypadły na koniec lutego, sam bal przypada na dwudziestego dziewiątego kwietnia. Jest to początek wiosny, dlatego też klimat jest iście wiosenny.
Okej. E, I ten bal współorga- współorganizujecie z, uni- z Uniwersytetem Papieskim, tak?
Dokładnie tak. Z Uniwersytetem Papieskim y, współpracujemy od zeszłego roku, tak naprawdę od Adapciaka. Nasza współpraca układa się bardzo dobrze. Chcemy dotrzeć do jak największej ilości studentów, dlatego y, nasza współpraca daje nam taką możliwość.
Okej. I bilety, gdzie możemy znaleźć wszelkie informacje na temat tego balu, gdzie szukać i kiedy, i kiedy to się odbywa i gdzie?
Na naszym Facebooku jest wydarzenie Wiosenny Jubel, tak jak sama nazwa balu. Bilety można kupić stacjonarnie i online. Online przez formularz dostępny właśnie w wydarzeniu i stacjonarnie w Biurze Samorządu Studentów.
Dzięki.